Jawor dwadzieścia cztery h kropka p l.
Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej. Pewnie Państwo wiecie, podobnie jak większość Polaków, że w sobotę odbyła się konwencja Prawa i Sprawiedliwości w Warszawie. To nie była konwencja otwierająca kampanię do Europarlamentu. To była konwencja, zapowiadaliśmy ją wcześniej, na której chcieliśmy podsumować to, co do tej pory zrobiliśmy i jednocześnie pokazać, w jakim kierunku chcemy iść na przyszłość. Niektórzy wiążą to z wyborami do Parlamentu Europejskiego i mają rację. Te wybory do Parlamentu Europejskiego będą bardzo ważne. My jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy w Unii Europejskiej, ale jak widzimy trendy, które występują w Europie, pokazują, że idzie w kierunku zmiany, bo ta zmiana w Unii Europejskiej jest potrzebna. Zwyciężają ruchy prawicowe i nam zależy na tym, żeby do Unii Europejskiej dostały się te osoby, które będą pilnowały także polskiego interesu. Kiedyś jeden z ważnych polityków powiedział, że Polska jest taką brzydką panną na wydaniu, która nie powinna zbyt wiele oczekiwać. Otóż, proszę Państwa, jeśli ktoś tak znany mówi takie rzeczy o Polsce, to trudno się dziwić, że do niedawna Polska w Unii Europejskiej miała naprawdę dosyć kiepską pozycję. Raczej słuchaliśmy niż nas słuchano. Chcielibyśmy to zmienić i tą konwencją sobotnią pokazaliśmy, że nie jesteśmy brzydką panną bez posagu, tylko jesteśmy pięknym, dumnym krajem, który się znakomicie rozwija w bardzo szybkim tempie, czego wiele rozwiniętych państw Europy Zachodniej nam zazdrości. Mamy najszybsze tempo wzrostu gospodarczego, ale chcieliśmy pokazać i rozliczyć się przed Polakami, bo robimy to systematycznie, z naszych obietnic z roku dwa tysiące piętnastego i jednocześnie powiedzieć, co czeka nas dalej. Przypomnę, proszę Państwa, że wszystko zaczęło się od rządów pani premier Beaty Szydło. Wtedy w czasie kampanii padły te najważniejsze obietnice, o których mówiono, że są niemożliwe do zrealizowania. Przypominam, jak minister finansów, pan Vincent Rostowski, mówił, że na to pieniędzy nie ma i nie będzie. Powtarzali to także inni prominentni politycy Platformy Obywatelskiej, ale także P S L u. Okazało się, że kiedy weszliśmy do rządu i zobaczyliśmy, jak wygląda budżet, zobaczyliśmy, jak to wygląda od środka, zdecydowaliśmy, że te pieniądze muszą się znaleźć i one się znalazły. W pierwszym roku siedemnaście miliardów, potem to było ponad dwadzieścia pięć. I jak Państwo wiecie, ten program funkcjonuje już od początku dwa tysiące szesnastego roku i ma się bardzo dobrze. Wtedy padały takie Stwierdzenia, że powinno być pięćset złotych na każde dziecko, a więc także na pierwsze. I zarzucano nam, że dyskryminujemy dzieci, nie wszystkie traktujemy równo. Otóż, proszę Państwa, chciałam powiedzieć, że jesteśmy rządem, który jest bardzo odpowiedzialny. Jesteśmy rządem, który nie rzuca obietnic na wiatr, tylko jesteśmy rządem, który liczy i sprawdza, na ile możemy sobie pozwolić, żeby nie obiecywać ludziom gruszek na wierzbie. Przeliczyliśmy to teraz, jak Państwo wiecie, no, tak się składa, że za rządów Prawa i Sprawiedliwości mamy wzrost gospodarczy. Wszyscy mówią, że jakoś dziwnie się składa, że akurat za rządów Prawa i Sprawiedliwości w latach dwa pięć, dwa siedem, ale także teraz w latach dwa piętnaście, dwa dziewiętnaście jest prosperita gospodarcza, ale to nie na tym polega. To polega na tym, że my potrafimy rządzić, potrafimy wydawać publiczne pieniądze i potrafimy znajdować takie programy, które bezpośrednio wspierają Polaków, czyli nie wirtualne pieniądze, ale pieniądze, które mogą zasilić budżet domowy, bo mówiliśmy już od roku dwa tysiące piętnastego, rząd pana premiera Morawieckiego kontynuuje tę politykę rządu pani premier Beaty Szydło. Mówiliśmy, że najważniejsza jest rodzina i bezpieczeństwo i rozwój. To były takie trzy podstawowe filary. Podsumowując to w sobotę, pod tego podsumowania w sobotę dokonał nasz lider, znakomity, myślę, że wielu nam go zazdrości, czyli pan prezes Jarosław Kaczyński. I to, co pani premier Beata Szydło powiedziała, i tak rzeczywiście jest, to właśnie na Nowogrodzkiej. Tam, gdzie jest siedziba partii, tam się spotykają ludzie, tam się tworzą pomysły, tam są dyskusje i tam się podsumowuje, czego chcą Polacy, bo pamiętajcie Państwo, że objazdy po kraju robimy od lat i robimy to systematycznie. I tam te propozycje, które słyszymy od ludzi, są przekuwane na realne projekty. Te projekty, które już były i są zrealizowane, przypomnę je tylko te najważniejsze, bo one były najtrudniejsze do zrealizowania i były najkosztowniejsze, a my je obiecaliśmy Polakom i słowa dotrzymaliśmy. Okazaliśmy się wiarygodni i to jest taki, y, taka, taki zwrot, który do Prawa i Sprawiedliwości przylgnął od roku dwa tysiące piętnastego, a właściwie od początku dwa tysiące szesnastego, że Prawo i Sprawiedliwość jest wiarygodną partią, że dotrzymujemy słowa i wreszcie, że dajemy radę. Więc obniżenie wieku emerytalnego, powrót do tego, co było wcześniej. Pamiętają Państwo, że Platforma Obywatelska i P S L podnieśli wiek emerytalny dla kobiet do sześćdziesięciu siedmiu i dla mężczyzn, zrównując ten wiek emerytalny, najbardziej straciły na tym kobiety, które mieszkały na wsi. My obiecaliśmy, że to zmienimy i zrobiliśmy to. Obniżyliśmy wiek emerytalny sześćdziesiąt lat dla kobiet, sześćdziesiąt pięć dla mężczyzn. pięćset plus sztandarowy pomysł, leki dla seniorów bezpłatne od siedemdziesiątego piątego roku życia, reforma edukacji, czyli przywrócenie ośmioklasowych szkół podstawowych, a to co najważniejsze, Mianowicie likwidacja potężnej dziury w budżecie państwa wynikającej z rozkradania państwa przez nieściąganie podatku V A T. Czyli zaczęliśmy łatać tą dziurę VAT-owską. To też wymagało ogromnej organizacji w ramach struktury państwa. To była trudna operacja, ale ona się udaje i kilkadziesiąt miliardów udało się do budżetu państwa z samego podatku V A T sprowadzić. O, nie wspomnę już o tym, że zakaz zabierania dzieci z powodu biedy, yy, i wsparcie dla rodzin wielodzietnych, przedszkola, żłobki. Teraz mamy emerytury dla kobiet, które wychowały co najmniej czwórkę dzieci i nie miały możliwości wypracowania sobie nawet najniższej emerytury. To jest podniesienie minimalnej płacy, stawki godzinowej, podniesienie minimalnej emerytury. To wszystko się zadziało w ciągu zaledwie trzech lat. Mamy świadomość, że potrzeb jest jeszcze bardzo wiele, ale już wiemy, na co nas stać w tym roku i to zostało zaprezentowane przez naszego lidera, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego w sobotę i ja chciałabym to jeszcze raz przypomnieć Państwu, bo <clears throat> już mamy telefony z pytaniami, czy na pewno tak będzie, czy to nie jest kiełbasa wyborcza. Otóż, proszę Państwa, nie. Myślę, że można nas było zweryfikować po wyborach dwa tysiące piętnastego roku. Przed nami najważniejsze wybory do Parlamentu Krajowego na jesieni tego roku i naprawdę ta weryfikacja odbędzie się przy urnach wyborczych. Nikt nie pozwoliłby sobie na to, żeby rzucać obietnice, które nie są przeliczone, nie są sprawdzone, zweryfikowane. I to jest piątka, nowa piątka, którą przedstawił premier Jarosław Kaczyński i to, na co myślę, że wszyscy czekali, ale my też tego chcieliśmy, tylko to nie był ten czas. Wtedy nie było nas na to stać. Mianowicie pięćset złotych na każde dziecko, czyli także na pierwsze dziecko i te pięćset złotych będzie obowiązywało bez żadnych kryteriów dochodowych i będzie obowiązywało już od lipca tego roku. Dlaczego dopiero od lipca? No trzeba znowu przemodelować trochę system, bo to wszystko odbywa się na zasadzie elektronicznego składania wniosków przez pocztę, przez ePUAP, przez mm, przyjście do urzędu, więc różnymi drogami. Trzeba ten system odpowiednio dostosować do tego, żeby także na to pierwsze dziecko te pięćset złotych móc otrzymywać. To jest wsparcie znowu polskiej rodziny. Przypomnę wcześniej, wyprawka trzysta złotych dla każdego ucznia pierwszego września. To też było ogromne wsparcie dla polskiej rodziny. Dalej stawiamy na młodych ludzi. Stawiamy na młodych ludzi, chcielibyśmy, żeby oni tutaj pozostawali bardzo często, nawet w naszym rodzinnym mieście. Słyszeliśmy od władz, które rządzą i miastem, i powiatem, zwłaszcza na zakończenie roku szkolnego w szkołach ponadgimnazjalnych, że wszyscy życzylibyśmy sobie, żeby nasi absolwenci z naszych jaworskich szkół zechcieli tutaj w Jaworze zostać i tutaj pracować.
I idąc naprzeciw takim właśnie oczekiwaniom, szczególnie w mniejszych miastach, które są może mniej gospodarczo rozwinięte albo nie mają przemysłu, albo mają słaby ten przemysł, wprowadzamy dla młodych takie rozwiązanie, że do dwudziestego szóstego roku życia nie będzie podatku P I T, czyli będzie ten podatek zerowy. Co to oznacza w praktyce? Że młody człowiek, który na przykład kończy studia albo kończy szkołę zawodową czy technikum i chce podjąć pierwszą pracę, no ile ma lat? dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dwadzieścia dwa po studiach, do dwudziestego szóstego roku życia ten P I T będzie zerowy, czyli zostanie mu te osiemnaście procent w kieszeni, więcej będzie miał tego dochodu. To będzie dotyczyło wszystkich, między innymi także stażystów, nauczycieli, którym automatycznie, mm, zostanie więcej pieniędzy w kieszeni od pierwszego września. Y, następna sprawa, proszę Państwa, chcielibyśmy też wesprzeć emerytów, bo to jest ta najsłabsza grupa. Wszyscy o emerytach mówią dużo, często. My zrobiliśmy ten pierwszy krok, dając Polakom prawo wyboru, czy chcą pracować dłużej, czy chcą odejść na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat kobiety, sześćdziesięciu pięciu lat mężczyźni. Jak widać, rynek pracy się nie zawalił, jak widać, budżet się nie zawalił, pieniądze na to się znalazły, ale wciąż mamy, y, świadomość, że to wszystko jest za mało, że tych pieniędzy dla emerytów ciągle brakuje, zwłaszcza że wtedy zaczynają się najczęściej choroby. Wystarczy jedna choroba niespodziewana, leki są drogie, często trzeba je wykupować. To są problemy, wiemy, chcielibyśmy więcej, ale musimy się liczyć z tym, na ile możemy sobie pozwolić. I po przeliczeniu na pewno możemy sobie pozwolić na to, żeby w tym roku, w tym roku wszystkim emerytom dać tysiąc sto złotych tej najniższej emerytury w postaci tak zwanej trzynastki. Co to oznacza w tym roku? No, w tym roku, bo wiemy, że nas na to stać, ale jeśli ten rozwój gospodarczy będzie się utrzymywał na tym samym poziomie albo będzie jeszcze szybszy, a chcemy, żeby tak było. Ściągalność podatku V A T to jeszcze nie koniec. Ciągle pracujemy nad tym, żeby ona była jeszcze większa. Przypomnę, że dwieście pięćdziesiąt miliardów, jak obliczają niektórzy ekonomiści, z Polski w ciągu ostatnich lat przed rokiem dwa tysiące piętnastym, czyli przed przejęciem władzy przez Prawo i Sprawiedliwość, z Polski po prostu wyciekło dwieście pięćdziesiąt miliardów. To są olbrzymie sumy i można sobie wyobrazić, jak dzisiaj Polska mogłaby wyglądać, gdyby ten podatek był ściągany, gdyby on pozostał tutaj u nas w kraju. Więc chcemy, żeby ta ściągalność podatku była jeszcze większa, walczymy z tą szarą strefą i stąd w tym roku na pewno trzynasta Emerytura dla wszystkich emerytów będzie. Będziemy robić wszystko, żeby była ona także w następnym roku i w kolejnych latach, jeśli będzie to możliwe, żeby ona była na stałe. Taki zastrzyk jednorazowy, raz w roku, myślę, że emerytom to na pewno się przyda. Nigdy wcześniej takiego rozwiązania nie było. Wreszcie, proszę Państwa, chcemy obniżyć koszty pracy, bo wszyscy narzekają na to, szczególnie pracodawcy, że te koszty pracy są takie wysokie i one przeszkadzają w tym, żeby dać pracownikowi więcej zarobić. A dzisiaj otwiera się rynek pracownika. Dzisiaj tych pracowników brakuje. Mamy już ludzi wykształconych, takich, którzy chcą godnie żyć i powinni godnie żyć. Jeśli mamy przyrównywać się do krajów Europy Zachodniej, to przyrównujmy się także do tego stylu życia, do zarobków, jakie są w Europie Zachodniej i doganiajmy ją. Pamiętajmy, mamy jednak zaległości olbrzymie. Mamy kilkadziesiąt lat po drugiej wojnie światowej, gdzie nie mogliśmy się rozwijać. No i ostatnie osiem lat przed rokiem dwa tysiące piętnastym to też nie są lata, kiedy Polacy mogli odczuć ten wzrost gospodarczy, którego doświadczyliby wszyscy obywatele. Chcę zwrócić uwagę na to, że ten program, który zaproponowaliśmy, zaraz wrócę do następnego punktu, to jest program powszechny w tym sensie, że my go kierujemy absolutnie do wszystkich. Nikogo tutaj nie pomijamy. Nie patrzymy, czy ktoś jest zwolennikiem Prawa i Sprawiedliwości, czy nie. Jeśli ktoś jest emerytem, to nieważne skąd on jest, jakie ma poglądy, na kogo głosuje. Każdy z nich te tysiąc sto złotych dostanie. Nie patrzymy na to, kto ile ma dzieci, czy ma jedno dziecko, czy będzie miał więcej, czy nie. Stać nas na to, dajemy, bo to nie jest rozdawnictwo pieniędzy, jak mówią niektórzy, tylko to jest inwestycja. Inwestycja w rodzinę, inwestycja w dzieci, inwestycja w to, żeby pracownik to, co ma w głowie, bo to jest największy kapitał, kapitał ludzki, żeby chciał tę swoją wiedzę, umiejętności, kwalifikacje tutaj wykorzystywać w kraju, a nie wyjeżdżać za granicę. Jeśli chodzi o te koszty pracy, na które wszyscy narzekają, to jest co najmniej dwukrotne podniesienie kosztów uzyskania przychodu oraz obniżenie P I T u. I wreszcie, proszę Państwa, to, co jest bardzo dokuczliwe i co również odczuwamy w naszym najbliższym otoczeniu, patrzę tutaj na powiat jaworski, czyli samo miasto Jawor, ale także powiat jaworski, to jest brak połączeń między gminami wiejskimi, między wsiami a miastem. To nawet mieliśmy w swoim programie wyborczym, żeby odtworzyć te połączenia, bo ludzie nie mogą <laughs> najnormalniej ze wsi dojechać do miasta. Tutaj ludzie pracują, tutaj mają dzieci, które się uczą. W związku z tym te miliard kilometrów, które kiedyś realizował P K S, Z tego zostało niecałe pół miliarda. My chcemy to odtworzyć i będzie to polegało na tym, żeby samorządy zgłaszały do Ministerstwa Infrastruktury te połączenia, które są najbardziej potrzebne, bo to nie chodzi o to, żeby uruchamiać tam, gdzie takiej potrzeby nie ma, tylko tam, gdzie ta potrzeba realnie istnieje. A o tym najlepiej wiedzą samorządowcy, włodarze, bo wiedzą, gdzie kto przychodzi do nich i prosi. My nie mamy jak dojechać, nie mamy jak dojechać przez Paszowice, nie mamy jak dojechać na przykład, nie wiem, z Wądroża do Jawora. Potrzebny tam jest transport. W związku z tym my ten transport będziemy odtwarzać, samorządowcy będą zwracać się z wnioskami i wskazaniem, które połączenia są najbardziej konieczne. Oczywiście nie należy się spodziewać, że wszystkie połączenia będą w tym samym czasie od razu nagle uruchomione. One zaczną być uruchamiane już od kwietnia tego roku, od kwietnia tego roku i sukcesywnie tak, żeby za tą dziurę, która jest dziurą w połączeniach uniemożliwiających też takie normalne funkcjonowanie ludzi mieszkających w gminach wiejskich, żeby to zlikwidować i przywrócić po prostu normalność. Taki cywilizacyjny kroczek do przodu, bo cofnęliśmy się do tyłu. I to jest, proszę Państwa, likwidując te połączenia, i to jest, proszę Państwa, program, który, jeszcze raz podkreślę, nikogo nie dyskryminuje, adresowany jest absolutnie do wszystkich, jest powszechny, jest przeliczony i nie jest żadną obietnicą bez pokrycia, bo wszyscy Państwo będziecie mogli nas rozliczyć z tego przy urnach wyborczych, przy wyborach do Parlamentu Krajowego na jesieni tego roku. A ja wiem, że można kontestować, nagle słyszymy różne głosy, każdy ma mnóstwo pomysłów, opozycja oczywiście wszystko krytykuje, co robi Prawo i Sprawiedliwość, ale dla nas najważniejsze jest to, co mówią ludzie, do których te programy kierujemy. A ludzie, z którymi się spotykam, mówią, że nareszcie próbuje nasz rząd jakoś kompleksowo podejść do rodziny, bo rodzina jest tą najważniejszą, najmniejszą, ale najważniejszą komórką społeczną. Wiemy to chyba wszyscy. I w tę rodzinę chcemy zainwestować i inwestujemy. To jest naprawdę olbrzymi skok cywilizacyjny, jeżeli chodzi o polskie rodziny, a mamy w planie jeszcze więcej, tylko że potrzebujemy też więcej czasu. Myślę, że w ciągu trzech lat pokazaliśmy, że potrafimy rządzić, potrafimy myśleć, potrafimy słuchać ludzi i potrafimy i chcemy i robimy to, że rozliczamy się przed naszymi wyborcami sukcesywnie. Nie raz na cztery lata między jednymi wyborami a drugimi, tylko sukcesywnie objeżdżając kraj, Spotykając się z ludźmi, odpowiadamy czasami na trudne pytania, ale zdajemy sprawozdanie z tego, co zrobiliśmy, co nam się udało, a co nie. Na pewno popełniamy błędy, to jest nieuniknione. Rządzenie państwem jest trudną sztuką, niezwykle odpowiedzialną, bo to jest odpowiedzialność za trzydzieści prawie osiem milionów Polaków. Ale tę odpowiedzialność rząd Prawa i Sprawiedliwości wziął na swoje barki, z pełną odpowiedzialnością zaprezentował program w roku dwa tysiące piętnastym i z pełną odpowiedzialnością i determinacją ten program jest realizowany. Te wybory do Parlamentu Krajowego na jesieni, ale te wybory do Parlamentu Europejskiego już w maju. I patrząc, proszę Państwa, na to, jakie propozycje nasi przeciwnicy polityczni, nasi konkurenci polityczni proponują, to ja nigdzie tam nie znajduję ani jednego punktu, który mówiłby, z jakim programem czy z jakim pomysłem idziemy i do Parlamentu Europejskiego, i do Parlamentu Krajowego. My chcemy Europy równych szans, Europy, w której Polska nie będzie tą brzydką panną bez posagu, tylko będzie krajem, z którym już się w Europie liczą. Przypomnę, odtworzenie grupy V cztery czy Trójmorze to naprawdę są kroki milowe po zaniedbaniach ośmioletnich. Z nami się zaczynają liczyć. My w Europie jesteśmy traktowani w tej chwili jak partnerzy, wskazywani jesteśmy jako wzór, powiem chociażby o kwestiach bezpieczeństwa. My nie mamy tego problemu, który ma Europa Zachodnia. Proszę popatrzeć, co się dzieje we Francji. Od wielu, wielu tygodni przelew krwi na ulicach. Co mówi pani Angela Merkel? W Niemczech trzeba pilnować żydowskich synagog, bo taki silny antysemityzm. Mamy ogromną falę migrantów i tej fali nikt nie potrafi zatrzymać. My postawiliśmy na bezpieczeństwo i na pomoc tym, którzy tej pomocy potrzebują, ale na zewnątrz, czyli tam, gdzie ta pomoc jest potrzebna i to przynosi efekty. Więc podsumowując to, co chciałam Państwu dzisiaj powiedzieć, pokazując raz jeszcze, że to jest nowy element naszego programu, kontynuacja programu, który zmierza do tego, żeby w dalszym ciągu wspierać polską rodzinę, żeby inwestować w młodych ludzi, żeby zachęcać ich do pozostania w kraju, żeby rozwijać polską gospodarkę i przywracać normalność, że to, to się dzieje i z tym będziemy mieć do czynienia już w tym roku. Zaczynamy od kwietnia, a szczegółowe propozycje i projekty będziecie Państwo poznawali na bieżąco, bo teraz musi być to wszystko przelane na papier i w postaci ustaw przyjęte przez parlament, ale to zrobimy i będziemy Państwa na pewno na bieżąco o wszystkim informować. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że to jest optymistyczny program, który się ludziom spodoba i jeszcze raz na końcu chciałabym podkreślić, to nie jest żadna Soc- to nie jest żadne socjalne rozdawnictwo. To jest inwestycja w przyszłość Polski i w przyszłość polskich rodzin, czyli nas wszystkich. I tak bym chciała, żebyście wszyscy Państwo to potraktowali. Dziękuję bardzo.